Rolnictwo ekologiczne jest moją pracą, pasją i pomysłem na życie. Nazywam się Kamil Pazik. Wraz z żoną Magdaleną prowadzimy gospodarstwo ekologiczne Pazikoland w miejscowości Stare Budy pod Sochaczewem. Gospodarujemy na piętnastu hektarach użytków rolnych. Uprawiamy zboża, uprawiamy warzywa. Mamy ekologiczną hodowlę kur niosek, od których sprzedajemy jaja ekologiczne. W ramach przetwórstwa produkujemy mąki ze zbóż produkowanych w naszym gospodarstwie. Kisimy ogórki, kisimy kapustę, mamy certyfikat ekologiczny na nasze przetwory i możemy znakować je logo rolnictwa ekologicznego. Pomysł na prowadzenie gospodarstwa ekologicznego w naszym przypadku zrodził się z potrzeby i z konieczności produkcji żywności najwyższej jakości. Chcieliśmy mieć pewność, że to, co jemy, to jest naprawdę produkt pewny i produkt, który będzie nas żywił na, na co dzień. Moim największym sukcesem jest stworzenie gospodarstwa, o którym zawsze marzyłem. Stworzenie bezpieczeństwa żywnościowego dla siebie, dla swojej rodziny, dla swoich y, dzieci. Wiemy, że możemy iść na pole, zebrać sobie warzywa, iść do magazynu mąki, wziąć mąkę na chleb i, i że jest to po prostu pewne. Metody uprawy ekologicznej od nieekologicznej różnią się znacznie. Przede wszystkim rolnik ekologiczny dba o to, żeby podnosić żyzność i aktywność biologiczną gleby, na której gospodaruje. Zamysł jest taki, że gleba jako żywy organizm ma być zdrowa, po to, żeby rodzić zdrowe owoce, które na niej rosną, owoce lub warzywa. Dla środowiska w zamyśle rolnictwa ekologicznego jest pozostawienie gleby w stanie co najmniej nie gorszym yy, niż ją zastał. I jest to ochrona środowiska naturalnego i, i funkcjonowanie w zgodzie z naturą. Ze strony ekonomicznej jako rolnicy ekologiczni mamy wyższe dopłaty bezpośrednie oraz łatwiejszy dostęp do dofinansowań na rozwój gospodarstwa niż rolnicy nieekologiczni. Rolnictwo ekologiczne to coroczne kontrole, co najmniej raz w roku przechodzimy kontrolę jednostki certyfikującej, ale nie tylko, bo też inne organy nadzorują ten proces. Są to pobierane próbki gleby, są to pobierane próbki roślin, które są na polach, po to, żeby konsument, który kupuje produkty oznakowane logo rolnictwa ekologicznego, miał gwarancję, że jest to produkt pewny i najwyższej jakości. Gdybym miał teraz drugi raz decydować, czy prowadzić gospodarstwo ekologiczne, to znowu bym to zrobił.
Cieszy mnie najbardziej to, kiedy widzę, jak moje dzieci idą na pole, zrywają sobie ogórki prosto z pola i jedzą, wyrywają marchewkę z ziemi i ją jedzą i, i, i to jest fajne, bo o to w tym wszystkim chodziło. Potwierdzeniem naszych starań o produkcję najwyższej jakości jest fakt, że w zeszłym roku dostaliśmy na, nagrodę za najlepsze gospodarstwo ekologiczne na Mazowszu.